Top 5 napastników wybranych na podstawie kalendarza i formy w trzech ostatnich meczach. Koulouris, topowa opaska w kolejce 24. Jest w świetnej formie w ostatnich trzech meczach 4 bramki, 6 strzałów, 4 kluczowe podania. Mecz ze Śląskiem to okazja na kolejne punkty. Ishak, kolejny topowy wybór na opaskę, jednak on ma liczby gorsze, 3 strzały, z czego 2 trafiły do siatki, 2 kluczowe podania. Przemawia za nim natomiast mecz ze Stalą u siebie, Stalą, która jest czwartą najgorszą drużyną pod względem oczekiwanych goli straconych. Pululu, gwiazda Ligi Konferencji, przez dużą częstotliwość spotkań jego minuty mogą być ograniczone, ale to wciąż topowy wybór w meczu z Widzewem. Dalmau, zawodnik, o którym można powiedzieć sinusoida, w jednym meczu błyszczy, a w kolejnym może być zupełnie niewidoczny. W meczu z Puszczą z problemami kadrowymi możliwe, że będzie mieć sytuacje bramkowe. Bobczek, zawodnik, który oddaje sporo strzałów w ostatnich meczach, więcej oddał tylko Tapsoba z Górnika, z Radomiaka, 7 strzałów, z czego 5 było celnych i 2 skończyły się bramką, a do tego 4 kluczowe podania. Za 1,8 dostajemy zawodnika regularnego z dobrymi statystykami, korzystnym meczem z Górnikiem u siebie.